Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Andrzeju, no niełatwo było namówić Cię na rozmowę, ale jesteśmy po starej znajomości, rozmawiamy, jakoś się dogadaliśmy. Hochfirstschanze, skocznia starego typu i ten lodowy najazd, ale tutaj efekty specjalne <laughs> nam pokazujesz. Yy, czym to się różni dla skoczka? Wytłumacz nam to na chłopski rozum, ten lodowy najazd i ten taki plastikowy, który jest na większości skoczni jednak.
Plastik jest tylko po bokach, na środku jest e, także to jest e, taka jakby no teraz e, te tory już nowocześniejsze, e, takiej, takiej znacznej różnicy nie ma.
Tak.
E, to jest bardziej takie pod względem jakby dla nas, że dawniej skakaliśmy na takich torach, więc taki sentyment bardziej bym powiedział. E, dużej jakby różnicy to nie ma, ale, my, ale mimo wszystko e, one są wycinane jakby no taką wyżynarką i trzeba po prostu, i one nie w każdym momencie, nie zawsze są wycięte równo, więc takie troszeczkę old school dla nas, więc takie fajne powrót.
Powrót, powrót do Pucharu Świata szybciutki po tym, co działo się, a działo się dużo w Zakopanem. Podejrzewam, że trzeba było szybciutko się odbić, ale trener Maciusiak, podejrzewam, podał dłoń i powiedział: Andrzeju, to nie czas na to, na to, żeby siedzieć tutaj i rozpaczać, tylko trzeba działać dalej.
No na pewno, e, tak jak już wcześniej Kuba powiedział, nie skoczymy na takim super poziomie i, i może by się chciało troszeczkę jakby takiej, takiego luźnego treningu, ale z, jakby zdawałem sobie sprawę, że e, no nie ma czasu na, na ten trening, trzeba, trzeba dalej e, uczestniczyć w zawodach i, i jedyne co można, to jakby podejść do tego bardziej pod kątem treningowym. No, igrzyska już uciekły, więc y, trzeba teraz y, cztery lata cierpliwie pracować na to, żeby na następne pojechać.
A to tak było trochę od, od jesieni, od Tagiłu, że Pekin to był ten mur i do tego jakby dążyłeś, goniłeś, żeby jak najszybciej coś wypracować?
Znaczy no na pewno y, na igrzyska chciało się pojechać, ale z drugiej strony też y, chce się jechać na, na takie igrzyska z formą, żeby walczyć, a, a tak z drugiej strony no to zdawałem sobie sprawę, że, e, że trochę to jest takie, no byli lepsi i pojechali lepsi, o.
No właśnie, mówimy o tym, że byli lepsi. Stefanowi wypomina się, że no ale no gdzie, no to, to ci młodzi powinni jechać, no ale sportowo po prostu okazał się lepszy Stefek.
No tak, no Kiedyś może ja już będę stary i, i ja pojadę na, na igrzyska, a nie ktoś młodszy, więc jakby tutaj nie, nie mogę mieć komuś za złe, że Stefan jedzie, tylko mieć jakby pretensje do siebie, że mogłem skakać lepiej.
Z jednej strony nie mamy już osiemnaście lat, niestety takie są fakty. Z drugiej strony za cztery lata to też nie będziemy wszyscy staruszkami jakoś bardzo, więc patrząc na ostatnie lata w polskich skokach, to taki złoty wiek jest tak właśnie lekko po trzydziestce.
No właśnie, tutaj gadają, że to już starsi i ten, no ale jeśli, jeśli wygrywają w starszym wieku, to nikt nie mówi, że wtedy nikt nie patrzy na wiek, tylko cieszy się z sukcesów, także na wiek na pewno nie będę zwracać uwagi, bo jeśli tylko będę zdrowy i będę w stanie daleko skakać, to, to będę dalej się czuć młody i bo zawsze będę młody.
Dużo uśmiechów w T T Z, tego życzę.
Dziękuję Ci bardzo, Dominiku. Formuła.